Jestem, jak widać, strażakiem ochotnikiem. Jestem też szefem ośrodka szkolenia kierowców. No i tak to się jakoś porobiło, że ci kierowcy, którzy jeżdżą, uczestniczą w wypadkach drogowych, do tego jeszcze straż pożarna, która została powołana no, znacznie ponad sto lat temu, jeśli chodzi o naszą O S P Leszczyny, która to też zajmuje się między innymi wypadkami nie tylko drogowymi, ale szeroko mówiąc wypadkami. Zorganizowaliśmy szkolenie dla strażaków. Rozmawiałem z ludźmi, którzy pracują w pogotowiu ratunkowym i stąd zrodził się pomysł na to, żeby już od najmłodszych lat tych chętnych, którzy chcieliby nieść pomoc w wypadkach nie tylko drogowych, starać się uczyć, starać się mm, zachęcić do udzielania pierwszej pomocy. I taki był główny cel. Ja się bardzo cieszę z tego, że szkoła podstawowa numer jeden w Leszczynach jako pierwsza wystartowała, bo jeszcze nie było okazji być ani w trójce, ani w gimnazjum numer dwa. Zdaję sobie sprawę z tego, że początki są trudne. Tu zostałem dziś zaproszony po to, żeby troszkę poopowiadać na temat tych podstawowych zasad udzielania pierwszej pomocy. Wszedłem na film, no i muszę powiedzieć z przykrością, że ten film jest, mówiąc delikatnie, fatalny. Mnóstwo błędów, mnóstwo nieścisłości. Przykre jest to, że ludzie, którzy powinni zadbać o to, żeby merytorycznie, czyli jakby to powiedzieć, programowo było to dobrze nakręcone, zrobili fatalny film. Spróbujemy ten film sobie dziś obejrzeć. Ja dorzucę parę słów dotyczących właśnie sposobów udzielania pierwszej pomocy. Spróbuję wyprostować wszystkie te błędy, które te, tu były. Ja myślę, że za niedługo będziecie mieli okazję spotkać się już z takimi rzeczywiście, moim zdaniem, fantastycznymi ludźmi, ratownikami, którzy pracują w Wojewódzkim Pogotowiu Ratunkowym w Katowicach. Obiecali, że przyjadą z Katowic do Leszczyn i parę słów, parę różnych sposobów na organizację akcji ratunkowej i bezpośrednie ratownictwo wam sprzedadzą. Mogę powiedzieć, że wśród nich będzie dwóch ludzi, którzy zajęli pierwsze miejsce w Polsce, jeśli chodzi o ratownictwo. Także są to ratownicy naprawdę bardzo dużego kalibru. W zeszłym roku byli wśród sędziów, w tym roku znów chcą wystartować, no i prawdopodobnie znów chcą zająć pierwsze miejsca. Także wydaje mi się, że tu ci ludzie zaproszeni na pewno dużo wam pomogą i wniosą.
Jesteśmy uczestnikami zajęć dotyczących pierwszej pomocy. Chciałybyśmy przeprowadzić z Panem wywiad na temat pracy strażaka. Dziękuję.
Bardzo proszę.
Y, Czy praca strażaka jest y, stresująca?
Odpowiem pytaniem na pytanie. A jak myślicie?
Tak. Pewnie tak.
I to bardzo. Wyobraźcie sobie sytuację, że alarmuje nas Rybnik, Państwowa Straż Pożarna. Przybiegamy do jednostki i nic nie wiemy. Gdzie się, co się pali, bo bardzo często wyjazdy są pożarowe, choć nie tylko. Ubieramy się w stroje, siadamy w auto i dopiero wtedy wiemy, co to jest. Czy to jest pożar, pożar mieszkania, pożar trawy, trzeba ewentualnie zadysponować jakieś inne środki. No i jedzie się w niewiadomą, przyjeżdża się na miejsce, no i wtedy określa się, jakie było zagrożenie, yy, czy są potrzebne jakieś dodatkowe siły. Kierowca siedzi, pilnuje auta, natomiast cała reszta strażaków, pięciu, czasem czterech, biegnie i pomaga. Jeśli pożar jest większy, dysponujemy większe siły. Przy pożarach na przykład mieszkań, to pewnie nie wiecie, zwykle przyjeżdżają jeszcze dwa, trzy wozy bojowe z Rybnika, w tym jedna drabina. Jest to stresujące.
Czy jako mały chłopiec chciał pan zostać strażakiem?
Nie. Zdecydowanie nie. Przyszło to na mnie w późniejszym wieku, ale wielu naszych strażaków ochotników od najmłodszych lat jest w straży pożarnej, ale mam syna, który jest strażakiem znacznie dłużej niż ja. To znaczy zawód strażaka czy instruktora nauki jazdy?
No, strażaka.
Nie jestem zawodowym strażakiem. Jestem strażakiem ochotnikiem. Wszystko to, co robimy, robimy, można powiedzieć, za Bóg zapłać, za free, za darmo. Parę złotych, które dostajemy z akcji, to są kwoty śmieszne, więc nie traktuję tego jak zawód, a raczej jako służbę i pomoc ludziom w potrzebie, w ratowaniu ludzi i ich dobytku.
Y, Dlaczego pana zainteresowała ta praca?
Hmm, która praca? Praca strażaka?
Strażaka. Strażaka.
To, co powiem, to, to będzie trochę przykre dla strażaków, ale takie są fakty. Ja uważam, że strażak to nie jest normalny, zwykły człowiek, bo zwykły człowiek nie pójdzie ratować i gasić pożaru, narażając siebie, narażając przede wszystkim swoje ciało, ale też psychikę, tak jak to robimy. Myślę tu o tym, że robimy to praktycznie za darmo. Mało tego, jesteśmy na tyle niedoceniani przez urzędy, bo to nie tylko jeśli chodzi o nasz urząd, ale to jest problem ogólnopolski, że nawet nie stać urzędu na to, żeby dokupić nam potrzebnego sprzętu, co robimy sami, nie stać ich na szkolenia, które też organizujemy sobie jakoś sami.
Dlatego mm, trzeba chylić czoła dla strażaków. Robią to po to z narażeniem własnego zdrowia i życia, żeby ratować dobytek i ludzi. I jeszcze jedno powiem, myślę, że o tym wszyscy wiecie, jeśli nie, dobrze by było, żeby się dowiedzieli. Strażacy, i ci ochotnicy, i ci zawodowcy, to najbardziej zaufana grupa społeczna w całym społeczeństwie i w społeczeństwach wielu krajów też tak jest. Politycy na ostatnim miejscu, strażacy zawsze na pierwszym.
A czy nie boi się pan tak bliskiego kontaktu z żywiołem?
Boję się. Człowiek, który się nie boi, yy, zatracił jakiś zmysł, jakby to powiedzieć, yy, samozachowania. Yy, jeśli człowiek się nie boi, nie powinien w ogóle wyjeżdżać do akcji ratunkowej. Yy, strach jest, jest elementarnym, elementarną częścią życia człowieka i jeśli człowiek się nie boi, yy, no to tak jakby, no wyobraźcie sobie sytuację. Przyjeżdżacie na miejsce, jakiś tam kot, bo ostatnio kota ściągaliśmy z drzewa, jakiś kot tam y, siedzi sobie na drzewie na wysokości dziesięć do dwunastu metrów. No, możliwości na to, żeby tam wyjść żadne, więc niebezpieczeństwo niewielkie. Trzeba było przyjechać z drabiną z, z Rybnika. Natomiast jeśli wchodzi się do pożaru mieszkania, gdzie nie wiadomo, z której strony może spaść człowiekowi belka na głowę, a jednak wejść tam trzeba, bo być może są tam ludzie, którzy potrzebują, no tu jeśli człowiek by się nie bał, nie może być strażakiem.
Poza pracą ma pan jakieś inne zainteresowania?
Mam zainteresowania, tyle tylko, że nie mogę z nich korzystać, bo nie mam za dużo czasu. A jakie są to zainteresowania? Wiele lat grałem dyskoteki, uwielbiam muzykę. Wszelką, w tym także dyskotekową. Oprócz tego piszę programy unijne, to też jakaś tam pasja. No, trzeba jeszcze trochę w straży pożarnej posiedzieć, trzeba jeszcze poprowadzić firmę, szkolę ludzi na kursach na prawo jazdy, także jest dużo do roboty. Miałem, miało, miałem, miałem mało roboty, to jeszcze ostatnio kupiliśmy sobie psa, który od dwóch dni jest niesamowicie chory i, i, i jeszcze trochę czasu musimy się nim poopiekować, także tak to wygląda.
Jak pan sobie radzi z myślą, że czyjeś życie jest w pana rękach?
Mm. No, muszę powiedzieć, zaskoczyłaś mnie tym pytaniem. Nigdy tego nie rozważałem w ten sposób. W momencie, kiedy przyjeżdża się do akcji, przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz. Zdrowie, życie ratownika jest najważniejsze.
I gdyby zaistniała sytuacja, w której mielibyśmy takie naprawdę bezpośrednie zagrożenie zdrowia, życia strażaka, wejście wtedy musielibyśmy odłożyć w czasie do momentu, kiedy nie przyjedzie Państwowa Straż Pożarna. Natomiast na szczęście bardzo rzadko się to zdarza. Mamy na tyle zabezpieczony sprzęt, że znaczy na tyle mamy sprzętu, że, że nasze zabezpieczenie jest, jest dość duże, dość dobre. No, musiałbym ten temat przemyśleć. To jest, to jest temat zbyt bardzo szeroki i, i zbyt mocno skomplikowany, bo równie dobrze można powiedzieć, że jeżdżąc autem też ma się kierownicę w ręce i los drugiego człowieka, którego można przejechać i zabić na przykład na przejściu dla pieszych. Wcale nie trzeba być strażakiem.
Dobrze, a mógłby pan opowiedzieć nam jakąś ciekawą przygodę związaną z zawodem?
Z zawodem strażaka <clears throat> każda jedna jest ciekawa, każda jedna jest inna na swój sposób, jakby to powiedzieć, niosąca w sobie i, i jakieś dodatkowe elementy pracy i minusy w postaci straconego dobytku, mienia ludzi. Nie miałem okazji być na pożarze, gdzie życie stracił człowiek, choć nie będę ukrywał, że kiedy na przykład człowiek ginie, to też jedziemy i musimy, że tak powiem, posprzątać. No ostatnio na przykład historia z tym kotem. Okazało się, że wystraszony kot wskoczył niedaleko stawów, niedaleko zameczku na potężny to chyba dąb był, gdzieś tam na dwunastu metrach. Próbowali go nasi strażacy ściągnąć, niestety drabina była zbyt krótka, nie sięgli. No i za dwa dni trzeba było zadysponować większe siły i środki. Pojechaliśmy tam jeszcze raz. Kotek jak siedział, tak siedział. Podjechaliśmy z drabiną z jednej strony, więc przeskoczył na, na drugą stronę. Doszliśmy do wniosku, że któryś z naszych chłopców będzie musiał wejść tam do góry i, i przywiązać się, odgrodzić jakoś drogę temu kotu, żeby nie, nie, nie przebiegał, żeby się nie bawił z nami jak, jak przysłowiowego kota i myszę.
Kotka i myszkę.
Dokładnie. No ale jakoś tak po tym wszedł na taki skrawek, gdzie już nie miał możliwości, no i nie zdążyliśmy go złapać, zeskoczył. Zeskoczył z prawie dwunastu metrów, spadł na cztery łapy. Jak to kot jeszcze zamortyzował zeskok, pooglądał się i po prostu uciekł.
I taka akcja ratownicza, gdzie kot przeżył, ludziom nic się nie stało, też cieszy. Myślę, że już tam nie będzie wskakiwał na to drzewo, no i nie będziemy musieli tej trzydziestopięciometrowej drabiny hydraulicznej z Rybnika ściągać, bo to też są koszty. Drabina mogła być potrzebna gdzie indziej, a tu taki kotek, no kotek duży, który też tam ponoć jeszcze przy okazji sobie złowił coś tam na tym drzewie, siedząc tam przez trzy cztery dni, także no dzieje się, dzieje się w straży.
Dziękujemy bardzo za wywiad i pozdrawiamy.
Również bardzo dziękuję. Dziękuję ślicznie.